Jestem sędzią. Pierwszy wyrok wydałam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Pamiętam sprawy nawet sprzed trzydziestu paru lat. Szczególnie w pamięci utkwiła mi jedna, taka, która zaważyła na całym moim życiu, również zawodowym. Miałam sprawę jako bardzo młody sędzia dziewięcioletniego chłopca, przywiązanego za rączki i nóżki do dwóch krzeseł, polewanego wrzątkiem przez matkę i ojczyma. Wtedy dzieci nie miały takich praw, jak mają dzisiaj, do jednorazowego przesłuchania w przyjaznym pokoju w obecności psychologa z nagraniem. Dzieci były traktowane przez wymiar sprawiedliwości jak dorośli, najpierw policja, później prokurator, później prawdziwa sala rozpraw. Wtedy, kiedy ten mały wbiegł na salę, pamiętam, że pierwszą rzeczą, którą zauważyłam, to, że bardzo dokładnie obciąga spodenki. Zdziwiłam się. Byłam niedoświadczonym sędzią. Pomyślałam, dziecko po takich przeżyciach, a chce wyglądać elegancko na sali rozpraw. Nie wiedziałam, że chowa ślady kabla na nóżkach. Nie chciał, żebym widziała jego ból. A pierwsze słowa, jakie powiedział, to były: pani sędzio, ja pani wszystko powiem. Tylko niech pani wypuści moją mamusię z więzienia. Ja ją kocham. Ja za nią tęsknię. I wypuściłam matkę z więzienia. Ojczym na wiele lat tam trafił, bo krzywdził i dzieci, i matkę. Tylko ona nie umiała tych swoich dzieci ochronić. Matce wtedy pomogliśmy. Wychowała i syna, i córeczkę. A ja mogłam takie dzieci zostawić. Nie. I stąd się wzięła walka o to, żeby dzieci miały prawo do jednorazowego przesłuchania, żeby wiedziały, jak się bronić, żeby procedura niebieskiej karty była w szkole, bo tam dziecko spędza większość swojego życia. Tam krzywda każdego dziecka powinna zostać zauważona. Dzieci powinny chodzić do przedszkola od trzeciego roku życia, bo tam krzywdę dziecka również jest łatwiej zauważyć. Wiele trudnych spraw, ale są takie, które pozostają w pamięci na całe życie.